Czy naprawdę da się podwoić sprzedaż w ciągu 30 dni? Tak. I dzisiaj pokażę Ci dokładnie, w jaki sposób możesz to zrobić. Bez magii, bez lania wody, tylko konkrety. Cześć, siemanko, z tej strony Daniel Borysewicz Ecommerce i witam Cię w kolejnym materiale, w którym dowiesz się, jak zwiększyć sprzedaż w Twoim e-commerce. E-commerce'em zajmuję się już od ponad 5 lat i przez ten czas udało mi się pomóc ponad 100 sklepom internetowym zwiększyć ich sprzedaż. Więc w dzisiejszym materiale dowiesz się, jak zrobić to krok po kroku i te techniki, które dzisiaj omówię, działają, bo sprawdziłem je nie tylko na swoich sklepach, ale również na sklepach moich kursantów. Więc bierz notatnik, bo ten film to zero motywacji, a 100% działania. Jeżeli masz sklep internetowy, bądź sprzedajesz na marketplace, czy dopiero planujesz zacząć, to na pewno wyciągniesz coś dzisiaj dla siebie. Zaczynamy. E-commerce dzieli się na wiele segmentów, na sklepy internetowe, jak i sprzedaż na marketplace. Wszystko ma swoje plusy i minusy. Własny sklep internetowy to teoretycznie wolność, ale ruch trzeba jakoś sprowadzić i sprawnie nim operować, żeby po prostu ci klienci nie tylko wchodzili na stronę, ale również konwertowali. Inaczej to wygląda w przypadku marketplace'ów, ponieważ to ludzie tam szukają Twoich produktów, a nie Ty szukasz ludzi za pomocą reklam, tak jak jest to często w przypadku sklepów internetowych. I trzeba zrozumieć na początku ten prosty schemat działania. Sklepy internetowe często szukają klientów, a marketplace'y działają w sytuacji, kiedy to klient szuka danego produktu. I to jest podstawowa różnica. Natomiast to, co warto powiedzieć, to są takie elementy wspólne zarówno dla marketplace'ów, jak i dla sklepów internetowych, które wpływają na ich skalowanie. Więc przede wszystkim będzie to optymalizacja oferty i tym samym przechodzimy do pierwszego sposobu na skalowanie, czyli optymalizacja Twojej oferty. To, co się stanie z klientem, gdy wejdzie na Twoją stronę internetową, czy też aukcję na Allegro, jest bardzo ważne. Statystycznie nie masz zbyt wiele czasu, aby trzymać uwagi widza, więc ta karta produktu, czyli pierwsza rzecz, którą widzisz po wejściu na daną ofertę, jest tak kluczowa. I tutaj skupimy się na początku na zdjęciach i jej obróbce. Jeżeli sprzedajesz towary, które są dostępne u wielu sprzedawców, to uwierz mi, że często korzystacie z tych samych ofert, z tych samych zdjęć od hurtowni i z tych samych wszystkich zasobów, które są dostępne albo u producenta, albo u danego hurtownika. Więc pierwszą rzecz, którą możesz zrobić, to jest obróbka Twoich zdjęć. I pierwszą podstawową rzeczą, i od razu daję Ci bardzo fajne narzędzie, które może Ci w tym pomóc, to jest zwiększenie jakości Twoich zdjęć. Mamy teraz mnóstwo zasobów w postaci AI, które możesz wykorzystać i podbiją jakość Twojej oferty. Więc jeżeli korzystasz z Canvy Pro, a zachęcam do korzystania, to masz tam wgrane narzędzie, które się nazywa Image Upscaler, czyli po prostu zwiększenie rozdzielczości zdjęcia, co za tym idzie, jakość i wyraźność tych zdjęć jest poprawiana i również wspierana przez sztuczną inteligencję. Jeżeli chodzi o darmową alternatywę dla tego narzędzia, to mamy stronę I Love Image i tam również masz tą funkcję, za pomocą której możesz zwiększyć jakość swojego zdjęcia, a uwierz mi, że wiele aukcji, chociażby na marketplace'ach, takich jak Allegro, jest totalnie zaniedbana, wystawiana z automatu, a jeżeli nie chcesz walczyć ceną, to zawalcz właśnie dobrą ofertą, a zacznij od obróbki zdjęć. Jeżeli chodzi o samą obróbkę, to tutaj mamy też kilka różnych tipów. Tak jak mamy ofertę na Allegro, tak teoretycznie nie możemy tam za bardzo poszaleć, jeżeli chodzi o zbudowanie zdjęcia głównego. Nie możemy zmienić koloru tła, na przykład na jakiś pastelowy, żeby zachęcić do swojej oferty, ponieważ jest to niezgodne z regulaminem. Tak na przykład możemy powiększyć nasz produkt, bo pamiętaj, że jeżeli masz przestrzeń na zdjęciu, to maksymalnie ją wypełnij. Jeżeli ktoś przegląda listing z danym produktem, to wybierze prawdopodobnie aukcję nie tylko, która będzie najlepsza cenowo, ale również która będzie wyglądała na produkt z najlepszą jakością. A takie rzeczy jak zdjęcia o dobrej jakości znacznie wzbudzają te zaufanie. Jeżeli chodzi natomiast o sklepy internetowe, tam już można trochę pokombinować. Można na przykład do zdjęcia głównego dodać kilka głównych cech produktu, zrobić jakąś infografikę, czy na przykład umieścić element GIFa w samym zdjęciu głównym, która pokaże od razu produkt w użyciu. I taka rzecz, która zatrzyma uwagę widza już w pierwszych sekundach, kiedy wejdzie w ofertę lub na stronę, potrafi zrobić naprawdę ogromną robotę i dopiero skonwertuje go na czytanie dalej Twojego opisu. I tu przechodzimy do kolejnego elementu. Nagłówki są bardzo istotne, zarówno tytuły aukcji, oczywiście, że tak, ale również nagłówki i nazwa Twojego produktu na stronie. Wiem, że teraz SEO-wcy się obrażą i powiedzą, że w nagłówku to nie może być jakby rozwiązywania problemów klienta, tylko powinno być, wiecie, spozycjonowane to elegancko, ale podchodzę do tego trochę w inny sposób i chcę jakby, gdy klient wejdzie na moją stronę bądź aukcję, maksymalnie go przycisnąć do zakupu, bo klient, gdy wchodzi w ofertę, on chce poczuć, że ten produkt jest dla niego. Więc dobrym nawykiem jest wykorzystywanie nagłówków jako nasz główny marketingowy punkt, jeżeli chodzi o takie marketing angels, czyli punkty marketingowe, o które możemy oprzeć swoją, powiedzmy, retorykę w stosunku do klienta. Jeżeli na przykład sprzedajesz, dajmy na to, rozciągacz do pleców, no to w nagłówku takiego produktu fajnie byłoby na przykład wypisać wszystkie potencjalne problemy, które ma ten klient. A co ma zazwyczaj? Ból na przykład lędźwi, który jest bardzo popularnym problemem w tej niszy. Tutaj polecam również wspomagać się AI, no i tutaj klasycznie ChatGPT, wypisać, jaki mamy produkt, jakie dokładnie on ma cechy i zapytać go, jakie klient może mieć obawy przed zakupem, jakie ma problemy nasz klient docelowy i za pomocą tego skonstruować kilka fajnych nagłówków właśnie przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Takie nagłówki nie tylko bardziej przykują uwagę widza, ale również trafią w jego konkretny problem. Jeżeli klient przychodzi z bólem lędźwi, to on nie chce czytać, że produkt jest wykonany z świetnej jakości materiałów, czy no jakby to jest rozciągacz do pleców, czy jakieś urządzenie, akcesorium, które ma mu ulżyć. I nasz opis też musi pchać do tego, aby klient poczuł, żeby faktycznie od tego produktu, który u nas ma zakupić, osiągnie zamierzony efekt. Jeżeli chodzi o sam opis, to warto również tutaj wpleść takie elementy, jak po prostu, ja na to mówię bullet pointy, tak też mówią często za granicą, czyli punkty, które wypisujemy dla naszego klienta, które są dla niego kluczowe. Umówmy się, no raczej w przypadku tego produktu, którego się dzisiaj odniosłem, nie jest kluczowe to, z jakiego jest wykonanego materiału, czy jest to dobrej jakości, bo wiadomo, że wszyscy piszą, że mają produkty dobrej jakości, ale tak naprawdę to, czy on w tych bullet pointach znajdzie rozwiązanie na swój palący problem, który chcemy rozwiązać. Inaczej się tyczy sytuacja w przypadku, kiedy sprzedajemy na przykład gąbki kuchenne, które no może są wielorazowego użytku, może dłużej trzymają niż konkurencja, ale to są cechy przewodnie, które sprawią, że klient może podjąć decyzję tu i teraz i nie będzie szukał innego sklepu czy innej aukcji, bo nasz opis konkretnie odpowiada na jego problem. Więc w opisie staramy się również poruszyć nie tylko problemy klienta, ale nacechować go maksymalnie tymi najważniejszymi cechami, które odróżniają nas od konkurencji potencjalnie. Czyli na przykład nasz produkt versus konkurencja. Taka sekcja bardzo fajnie działa. Pokazać klientowi różnicę, co się stanie, gdy kupi gąbki u konkurencji, a gdy kupi gąbki w naszym sklepie i czym one się de facto różnią. Jeżeli mamy swój produkt indywidualny, to jest bardzo mocna sekcja, która potrafi znacznie podbić zaufanie naszego produktu i sprawić, że klient decyduje się na zakupy w naszym sklepie z powodu właśnie złamania tej bariery braku zaufania co do naszego produktu. Sam opis powinien być stworzony tak zwanym językiem korzyści, czyli co klient otrzyma w zamian za to, że złoży u nas zamówienie. I to nie jest sam produkt, to jest seria wszystkich benefitów, jakie klient otrzyma, jakie będzie miał wrażenia, jakie problemy rozwiążemy za pomocą naszego produktu. I te wszystkie doświadczenia sprawiają, że gdy klient jest na naszej aukcji i on mówi: ok, mam ból pleców. Dalej opisujemy na przykład, że można używać tego w samochodzie, bo wiemy, że klienci często mają problem, że gdy podróżują, to te lędźwie ich bolą od fotelu standardowego, więc jeżeli często podróżujesz, to ten produkt jest dla Ciebie. Jeżeli masz pracę siedzącą biurową, tak jak ja, no to też ten produkt jest dla Ciebie. I w oczach klienta buduje się wizja, że to nie jest tylko rozciągacz pleców, ale to jest rozciągacz pleców, który pasuje idealnie do jego potrzeb, bo on właśnie ma pracę biurową, być może on prowadzi samochód służbowo i to są cechy, które potrafią sprawić, że klient decyduje się u nas na zakup, a nie w hurtowni, która ma opis zerżnięty z zagranicznej strony, przetłumaczony na polski, który no w ogóle nie wzbudza zaufania. Dodatkowe elementy, które mogą to wspomóc, głównie tutaj na sklepach internetowych, to jest taki storytelling, czyli opowiedzenie na przykład pewnej historii, wdrożenie takiej narracji do naszego opisu, w której możemy opisać sytuację, że ktoś miał podobny problem i udało się go rozwiązać za pomocą naszego produktu. Takie case study, sukcesy naszych klientów stosuje się również w innych branżach, jak na przykład w produktach cyfrowych czy w produktach high ticket, one wtedy mają największe oddziaływanie. Natomiast taka drobna opowieść przy pewnych produktach potrafi sprawić, że klient jeszcze bardziej utożsami się z naszą marką bądź z naszym produktem i przejdzie pewniej i konkretniej do zakupu. I kolejna bardzo istotna sprawa. Myślę, że wszyscy to wiedzą, ale niech to wybrzmi bardzo mocno. To są opinie. Opinii im więcej, tym lepiej. Nie ma sytuacji, w której mamy za dużo opinii na sklepie internetowej czy też na naszych aukcjach. Poprośmy naszych klientów o opinie, zbierajmy je w prawidłowy sposób, nie róbmy oczywiście fejkowych opinii, ale starajmy się też wynagradzać klientów za to, gdy mają możliwość zostawienia opinii w zamian za jakiś rabat, czy może jakiś bonus, który mogą otrzymać, zapisując się do newslettera, wysyłając nam opinię, jak podobał im się produkt. Taka opinia jest niezwykle ważna. Jeżeli aukcje są ograniczone przez systemy, które nam narzucają, jak wyglądają takie opinie, tak na sklepach możemy do tego podejść bardziej kreatywnie i na przykład poprosić klienta nawet o opinię wideo. Uwierzcie mi, że nie ma nic lepszego niż opinia wideo od naszego klienta i ona nawet często wykorzystana właśnie na naszym landing page'u, czyli stronie internetowej, potrafi wzmocnić to zaufanie nawet o kilkadziesiąt procent do naszej marki. Bo pamiętajcie, że ludzie chcą kupować od ludzi, a nie od marek, od kolejnych hurtowni czy od kolejnego sklepu, który zaraz zniknie. Wprowadzając postacie, czy to będą postacie od nas w postaci modelek, aktorów, czy może frontmana marki, czyli ciebie, bo też możesz występować w reklamach, wprowadza efekt, w którym klient naprawdę zaczyna ufać naszemu sklepowi, mimo że jest to marka, która dopiero powstała, więc element zaufania jest niezwykle kluczowy i za pomocą opinii możemy go bardzo szybko zwiększyć w relatywnie krótkim czasie.
Kolejny aspekt, który może znacznie zwiększyć Twoje zyski, to jest wprowadzenie upsellingu, cross-sellingu i downsellingu, czyli tak zwana po prostu dosprzedaż. Czyli na przykład sprzedajemy już te rozciągacze do pleców i znajdziemy do tego produkt, który klienci pragną go kupić, gdy kupują akurat produkt nasz główny, to możemy nasze zyski naprawdę bardzo mocno zmaksymalizować. Wyobraźmy sobie sytuację hipotetyczną, w której kupujemy takie rozciągacze za 50 zł, a sprzedajemy za 100 zł. W przypadku, w którym znajdziemy produkt, na który mamy dodatkowe 20 zł marży i sprzedaje się na przykład w co trzecim, w co czwartym zamówieniu, to okazuje się, że nie tylko nasze zyski rosną, ale rośnie nam przestrzeń do zwiększania zasobów w reklamach. Koszty reklam stale rosną. Jeżeli będziemy mieli tej przestrzeni w postaci marży znacznie więcej, to będziemy mogli łatwiej się skalować, docierać do większej grupy klientów i tym samym sposobem zwiększać naszą sprzedaż. I tutaj na sklepach internetowych sprawa jest trochę prostsza, bo możemy wyświetlić produkty na przykład w kasie produktu, proponując podobne produkty albo takie produkty, które klienci często chętnie dobierają. Jeżeli trafimy odpowiednią niszę, to możemy trafić naprawdę mega duże koszyki i tam się okaże, że produkt, który sprzedajemy główny, kosztuje może 70 zł, ale średnią wartość, czyli AOV, Average Order Value z danego klienta, mamy, słuchajcie, na poziomie 70, 90, a nawet 100 zł, sprzedając produkt tańszy. I totalnie bardzo dużym błędem jest nierobienie tej dosprzedaży. Mamy nawet sklepy internetowe dla troszkę starszej grupy odbiorców i tam mamy zespół, który kontaktuje się z klientem i proponuje mu dosprzedaż telefoniczną. To działa naprawdę rewelacyjnie i potrafią wykręcić dodatkowe kilkanaście do kilkudziesięciu tysięcy czystego zysku w miesiącu, sprzedając tylko dodatkowy produkt i proponując konkretną ofertę. Tylko pamiętajcie, że ta oferta upsellingu, czyli do sprzedaży kolejnego produktu, to musi być oferta życia i śmierci. To musi być oferta nie do odrzucenia, to musi być tak mocna oferta, że klient ma się czuć z tym głupio, gdyby miał z niej zrezygnować. Można zrobić wielosztuki, można zaproponować produkt dodatkowy, komplementarny, można zrobić jakiś, słuchajcie, poradnik nawet w wersji cyfrowej. Ja kiedyś do swojego produktu głównego zrobiłem e-book i dodawałem go jako wartość dodaną, żeby zwiększyć w oczach klienta jakby wartość mojego produktu i to działało też bardzo dobrze. Tylko to trzeba dopasować do niszy, bo wiadomo, że nie do wszystkiego się to sprawdzi, ale to potrafi podnieść rentowność biznesu z dnia na dzień. Jeżeli w tym momencie nie masz upselli na swojej stronie czy na swoich aukcjach, no to totalnie musisz to zmienić, bo to czasami naprawdę potrafi być game changer i potrafi zamienić Twój biznes, który jest rentowny, w bardzo rentowny, albo biznes, który wychodzi na zero i podnieść jego zyskowność o nawet kilkadziesiąt procent. W sytuacji, kiedy mamy sprzedaż na marketplace, sytuacja jest nieco inna, bo nie mamy wtyczek, z których możemy skorzystać, aby wyświetlać te produkty klientom automatycznie. Marketplace'y czasem pozwalają na taką opcję, na wyświetlanie produktów podobnych, na to, co klienci kupili dodatkowo, ale również można tworzyć zestawy jako osobne aukcje i to też się potrafi, słuchajcie, świetnie sprawdzić, szczególnie w niszach prezentowych, czy przed takimi świętami jak Boże Narodzenie, Dzień Mamy, a może Dzień Dziecka. I to jest jakby coś, co potrafi być totalnym game changerem na waszej sprzedaży. Idąc dalej w marketplace'y, pamiętajcie, że możecie urozmaicać swoją ofertę, bo klienci pojawiają się na waszych stronach, sklepach, wchodzą w wasze profile, aukcje i też dobierają sobie kolejne produkty, bo chcą dobić darmowej dostawy, chcą dobić do smarta, do różnych ofert, które oferują marketplace'y, bo jeżeli jest sytuacja, że na przykład ktoś się interesuje motoryzacją i zamawia, nie wiem, koszulkę jakąś na motor i powie koledze, słuchaj stary, bo oni często latają w ekipach, tak jak ja się interesuję motoryzacją, mówię, dzwonię ziomka, mówię, stary, słuchaj, zamawiam to i to, ale widzę, że też jest dla ciebie rozmiar, albo jest dla ciebie wzór troszeczkę inny, no to może się okazać, że będą zamawiać dla siebie, dla znajomych, dla kogoś z rodziny i tym samym właśnie będziemy zwiększać wartość koszyków na naszej stronie internetowej czy też aukcji. I kolejny, niezwykle ważny sposób na zwiększenie Twojej sprzedaży, niezależnie czy sprzedajesz na marketplace'ach takich jak Allegro, czy sprzedajesz na własnym sklepie internetowym, jest to dywersyfikacja ruchu i pozyskania klientów. I w sferze marketplace'ów warto korzystać z narzędzi, które Ci to umożliwiają. A tym narzędziem jest Base, czyli kiedyś BaseLinker, bo obecnie przeszedł pełen rebranding. To nie tylko narzędzie, które pozwala zautomatyzować całą sprzedaż, ale pozwala również ją zwiększać za pomocą licznych integracji z marketplace'ami. A ostatnio dostałem cichą wiadomość od moich znajomych sprzedawców z marketplace'ów, że bardzo dobrze idzie im na takich marketplace'ach jak Fyndiq, Pigu, eMAG, Kaufland i to są naprawdę marketplace'y, które teraz robią świetną robotę. To wszystko możesz połączyć w Base. Zarówno automatyzację procesu składania zamówień, automatyczne drukowanie faktur, wysyłanie maili do klientów, procesy, przekazywanie statusów zamówień czy zarządzanie całą sprzedażą. Właśnie poprzez dywersyfikację i wystawianie na wielu marketplace'ach z pozycji jednego wirtualnego magazynu. Jeżeli nie korzystasz z Base w 2025 roku, to serio nie wiem, jak Twój e-commerce się trzyma, ale szczerze korzystam z niego od początku swojej przygody z e-commerce i uważam, że jest to absolutny must have. A teraz możesz przetestować je zupełnie za darmo przez pierwsze 100 zamówień w ciągu miesiąca, więc wejdź do linku w opisie tego filmu i sprawdź Base. Base i kropka. No i ostatnia, a zarazem bardzo kluczowa metoda na zwiększenie sprzedaży to jest po prostu tworzenie własnego kontentu. Własne sesje zdjęciowe, własne materiały UGC, to potrafi sprawić, że odbijecie się od konkurencji i zapomnicie o walkach cenowych. Mam tutaj na myśli na początku pod sklepy internetowe materiały UGC, czyli User Generated Content. Jest to nic innego jak proces, w którym bierzecie wasze produkty, wysyłacie je do twórców i to nie są influencerzy, to są osoby amatorzy, którzy nagrywają filmy z waszymi produktami, czy mogą z nimi wykonać sesje zdjęciowe. To wygląda bardzo naturalnie, a najlepsi twórcy potrafią naprawdę za pomocą własnego telefonu zrobić świetną robotę. I to jest nie tylko coś, co znacznie zwiększa zaufanie do waszej marki, ale przede wszystkim jest idealnym materiałem reklamowym, który jakby wyróżnia się wśród nudnych grafik czy wygenerowanych z AI i tworzy prawdziwy, naturalny, natywny content. Natywny content to taki, który nie wygląda jak reklama, a uwierzcie mi, że w dzisiejszym roku taki content sprzedaje najlepiej. Bo jak mówiłem, ludzie nie chcą kupować od marek, ludzie chcą kupować od prawdziwych ludzi. Jeżeli sprzedajemy produkt dla rodziców, to rodzic woli kupić od rodzica. A za pomocą twórców UGC możecie sprawić, że tak naprawdę dowolny asortyment, który sprzedajecie, może wyglądać jak marka prowadzona przez osobę, z którą tak naprawdę utożsamia się nasz klient. Jeżeli sprzedajesz dla młodych mam, możesz znaleźć młodą mamę, która wykona nagrania do Twojego produktu. I to uważam jest największa przewaga w tym roku, którą powinieneś wykorzystać. To jest po prostu korzystanie z zasobów tych twórców. Oni przygotują wideo według Twojego skryptu. Mogą przygotować wideo opinię, mogą przygotować unboxing produktu, mogą przygotować nagrania z produktem w akcji. Mogą nawet czasami wykorzystać członka rodziny do nagrań, jeżeli potrzebujesz jakiegoś kontentu, gdzie jest potrzebna więcej niż jedna osoba, ale również mogą przygotować content, w którym nie będzie stricte ich widać, ich wizerunku, a będzie widać po prostu produkt w użyciu w akcji. I to od Ciebie zależy, jak dobrze im zbriefujesz, czyli przygotujesz taki dokument, w którym opowiesz im, jak mają dokładnie przygotować ten film, a najlepsi twórcy naprawdę potrafią czynić cuda. I to jest najlepsza metoda na skalowanie w płatnych reklamach, bo jeżeli masz jedną kreację reklamową, to uwierz mi, że świata z nią nie podbijesz. Natomiast jeżeli masz takich kreacji 5, 10, 30, 50, to uwierz mi, że największe e-commerce cały czas tworzą nowy content. Nie ograniczaj się też do tego, że jest to jakby koszt. Potraktuj to jako inwestycję, bo tak naprawdę dobry content zwraca się nawet czasami kilkusetkrotnie. Słuchajcie, zamówiłem nieraz reklamę, która kosztowała 500 zł, ale jedna reklama potrafiła dla mnie wygenerować kilkaset tysięcy złotych sprzedaży. Taka naprawdę dobra, jak się trafi. Poprzez analizę, zlecenie nagrania 10 takich nagrań, wybierzemy jeden typ contentu, który nam działa bardzo dobrze. To nam wyjdzie oczywiście w testach reklam, w co ludzie klikają, jak się, słuchajcie, angażują. I czasami to, że wybierzemy poprawną osobę do tego UGC contentu, potrafi sprawić, że nie tylko klient się zdecyduje na zakupy przez zaufanie, może ta strona jeszcze, wiecie, odbiega. Tworzymy to na początku, nie mamy deweloperów, nie mamy super designera, ale takie nagranie potrafi sprawić, że ta bariera zaufania, a raczej jego braku, potrafi być złamana poprzez 30-sekundowe wideo. I ostatnie zdanie, które chciałbym tu powiedzieć, jest niezwykle kluczowe, więc zapamiętaj je, zanotuj, bo naprawdę potrafi być game changerem. To nie stricte ustawienia reklam dzisiaj są takie kluczowe, bo coraz więcej tam automatyzacji, maszynowego uczenia i AI, ale właśnie targetujemy naszych klientów i ich zainteresowania za pomocą odpowiedniej kreacji reklamowej. Więc jeżeli sprzedajesz produkt dla motocyklistów, fajnie jakby ten materiał nagrywał ktoś, kto jest motocyklistą, czuje się dobrze, pokaże swój motocykl i dzięki temu uwierz mi, że ten content się przyjmie o wiele, wiele cieplej. Wspomniane dzisiaj działania to nie jest teoria, to jest praktyka, którą powinieneś wykorzystać, więc wybierz dwie metody dzisiejszego filmu i zacznij je powoli wdrażać do swojego biznesu, a w perspektywie właśnie 30 dni możesz zobaczyć naprawdę pokaźne wyniki, jeżeli zrobisz to mądrze. Daj znać koniecznie w komentarzu, czy chciałbyś poznać kolejne metody na skalowanie, a może opowiedzieć o którejś więcej. Dziękuję za ten materiał, zostaw suba na tym kanale, wpadnij na Instagrama, bo tam się więcej dzieje z mojego życia e-commerce'owego, a ja dziękuję za oglądanie i zostawiam Cię z małą rozkminą, które metody wybierzesz dla siebie. Na razie.